Jesteś wrażliwcem i szukasz rad czy wskazówek, jak sobie pomóc, co zrobić, żeby troszeczkę to życie wrażliwe załagodzić i ulepszyć? Świetnie, bardzo dobrze trafiłeś. <laughs> Właśnie dzisiaj, w dzisiejszym filmie o tym mówię. Zapraszam. Zanim Ci udzielę tych trzech rad, może przedstawię dzisiaj kogoś, kto miał wielkie parcie na szkło. <laughs> To jest mój piesek, mój kundelek, nazywa się Yoda i jak widać całkiem nieźle się relaksuje i miewa. Także dzisiaj ona będzie nam towarzyszyć. Okej, dobra, więc przechodzimy do naszych rad, do wskazówek. Tylko nadmienię, że o tym, czym jest wysoka wrażliwość, czym się charakteryzuje, takie najważniejsze cechy wrażliwości wymieniłam w innym filmie. Jeżeli chcesz się z tym zapoznać, zapraszam. A teraz przechodzimy do tego, jak wrażliwiec może sobie pomóc. Trzy rady. Zaczynamy. Punkt numer jeden. Zadbaj o swoje nastawienie. Mówiąc zadbaj o swoje nastawienie, bardziej niż mm, zachęcając cię do tego, żebyś się czegoś chwycił, czyli na przykład pozytywnego myślenia albo pozytywnego patrzenia na siebie, czy swoją sytuację, czy swoją wrażliwość, ponieważ właśnie jakby zyskanie pozytywnego myślenia to jest takie chwycenie się tego, um, na przykład zauważania pozytywów, czy też skupiania się na dobrych stronach, um, na przykład wrażliwości. I to jest okej, to jest, to też jest na to czas i miejsce, ale ja nie o tym chcę dzisiaj powiedzieć. Ja ci powiem, odpuść. Nie tyle, co odpuść sobie pozytywne myślenie, bo nie o to mi chodzi, ale spróbuj ten chwyt, którym często trzymamy się tego, że musi być dobrze, że musi być, że muszę sobie poradzić, że wszystko musi być no, najlepiej jak, na, jak najbardziej się da, perfekcyjnie, idealnie i tak dalej. Muszę być taka, a nie inna, muszę sobie poradzić. Te wszystkie takie wewnętrzne naciski budzą właśnie tą atmosferę tego trzymania się. I to trzymanie się, oczywiście, tak jak mówię, jest na to czas i miejsce, ale ono przychodzi często um, z pewną ceną. Otóż kiedy tak kurczowo się trzymamy na przykład takich wysokich wymagań od siebie, to ta nasza cała atmosfera wewnętrzna bardzo mocno się usztywnia. Natomiast to, co ja chcę dziś Tobie powiedzieć, to jest poluzuj, trochę odpuść. Nie musi być idealnie. Nie musisz sobie ze wszystkim poradzić. Nie musisz walczyć ze swoją wrażliwością.
To jest taka, taka atmosfera pod tytułem daj sobie spokój. To nie oznacza poddaj się, tylko dosłownie daj sobie trochę spokoju. Daj sobie trochę takiego rozmiękczenia. Te trzymanie się różnych rzeczy i celów i wymogów mocno nas usztywnia. I to, co chcę Ci zaproponować, to trochę odpuść. Niech ten uścisk nie będzie aż tak mocny i nie, nie aż tak usztywniający Cię w tej pozycji. To jest bardzo pomocne. Jeżeli sobie damy margines błędu, jeżeli sobie damy margines tego, że okej, jest przestrzeń w moim życiu na to, żebym w swój, swój własny, wrażliwy sposób musiała się wypłakać, albo przeżyć coś, albo rozmyślać o czymś. Czyli jakby przestajemy dzięki temu reagować wręcz alergią, taką paraliżującą, takim alarmem na to, jeżeli zaczynam faktycznie rozmyślać i denerwować się, martwić na zapas, um, bardzo mocno się przejmować i w kółko wałkować coś, co się wydarzyło. Dajmy sobie na to trochę pozwolenia. Ja nie mówię, przestajmy nad tym pracować. Ja nie mówię, machnijmy na to wszystko <laughs> rękę, ręką, na ten cały rozwój. Absolutnie, nigdy tego nie powiem. Ale dajmy sobie troszeczkę marginesu i trochę powietrza na to, że nie musi być idealnie, nie musi być od razu, nie musi być super szybko, nie musi być super gładko. Tak nie musi wyglądać nasz rozwój, tak nie muszą wyglądać nasze postępy. One mogą być bardziej skromne, one mogą być mniejsze, one mogą być spokojniejsze i to też wystarczy. W dodatku, jeżeli te skromne postępy i kroki do, naprzód robisz właśnie w tej atmosferze takiego rozmiękczenia, jakbyś miała tą atmosferę wypra- wyprać w, w płynie do zmiękczania tkanin, to ona będzie sama w sobie, jeżeli jesteś w stanie wzbudzić w sobie chociaż na chwilę, chociaż przez jeden dzień i być może powtórzyć to jutro, taką właśnie atmosferę miękkości i troszeczkę większego luzu, to już samo w sobie jest bardzo rozwojowe ćwiczenie, które bardzo dobrze na ciebie zadziała, bo ciebie uspokoi i faktycznie da ci trochę spokoju. Także mówiąc o zadbaj o swoje nastawienie, wcale nie chcę mm, propagować i jakby do, dokładać ci już i tak wszędobylskich nacisków i presji, żeby być pozytywnym, żeby być zorganizowanym i tak dalej, tak dalej, bardzo produktywnym itp. i tak dalej. To wszystko trochę tak usztywnia nas.
Ja ci mówię, trochę odpuść. Daj sobie margines luzu. Daj sobie margines akceptacji tego, jaka twoja wrażliwość akurat jest. Jeżeli jest rozpłakana dzisiejszego dnia, to niech trochę będzie. Jeżeli jest rozdygotana i roztrzęsiona dzisiejszego dnia, to niech trochę będzie. Potem, dopiero wtedy, kiedy sobie jakby nastawisz się w ten sposób, czyli zyskasz takie miększe nastawienie do siebie i swojej wrażliwości, dopiero potem zaczniemy robić coś nowego. Nie, nie nowego, a innego. Zaczniemy ćwiczyć i zaczniemy wprowadzać nowe elementy, które będą pomocne. Ale najpierw zadbaj o swoje nastawienie, żeby ono było miększe i łagodniejsze. Nastawienie do siebie i do swojej wrażliwości. Punkt numer dwa. Zwolnij tempo. Kiedy jesteśmy przestymulowani bodźcami, kiedy tego wszystkiego jest za dużo, jesteśmy zmęczeni, mamy dość, chcemy w ogóle się poddać, chcemy uciec, schować się w jakąś kryjówkę i mieć święty spokój. Czyli jednym słowem, kiedy jesteśmy przestymulowani, przebodźcowani, to odczuwamy bardzo wiele różnych nieprzyjemnych rzeczy, nieprzyjemnych emocji. <clears throat> I wtedy, kiedy czujemy się po prostu źle, to bardzo często mamy tendencję do tego, żeby zacząć galop. Przez te złe, przez te złe, żeby tylko się on, ono skończyło, żeby w końcu wyjść z tego złego samopoczucia i, i w końcu się poczuć dobrze. Czyli tak jakby przeskoczyć, przeskoczyć, czyli nagle mamy bardzo szybkie myśli, bardzo szybkie myśli, e, chcemy coś szybko zrobić, nasze całe w ogóle mm, działanie i ca- cała nasza osoba staje się taka, taka nerwowa, taka rozbiegana i taka, tak jakbyśmy pędzili, do końca nie rozumiejąc właściwie po co my pędzimy i gdzie, ale chcemy, żeby tak naprawdę wszystko się zaraz skończyło i żeby było szybko po, po tym złym samopoczuciu. I to jest w pełni zrozumiałe, to można bardzo łatwo zrozumieć, no bo nie chcemy przesiadywać w czymś, co jest nieprzyjemne dla nas. Natomiast yy, to nie jest pomocne. Taki, taki galop do dokręcanie tego tempa, czy przyspieszanie tempa, czegokolwiek, co ja robię, czym się teraz zajmuję, o czym ja teraz myślę, w momencie, kiedy się czuję niezbyt komfortowo, kiedy moje samopoczucie spada i kiedy jest mi źle, smutno, stresująco, jestem zły, wściekły, rozdrażniony, to dokręcanie jeszcze do tego tempa To jest bardzo niepomocna sprawa, ponieważ yy, szybkie tempo u osób wysoko wrażliwych jest takim wyzwalaczem kolejnej, kolejnego stresu, kolejnej presji i kolejnego przytłoczenia. Jest to kolejna warstwa, którą serwujemy sami sobie. Dlatego w tym momencie, kiedy czujesz, że dzieje się coś nie tak, że głowa ci pęka, że jesteś smutny i do końca nie rozumiesz właściwie, jak to się stało, że się zasmuciłeś, albo jesteś bardzo zła i wszyscy wokoło ci <laughs> bardzo irytują, czyli są to objawy bardzo częste, objawy przestymulowania bodźcami. O tym też mówiłam w tym pierwszym filmie o, o wysokiej wrażliwości. To, to wtedy to, co ci pomoże, to nie jest zwiększanie tempa, tylko spowalnianie tempa. Jest to trochę przeciwintuicyjne, tak? Bo szybciej chcemy uciec od tego, co jest nieprzyjemne. I tutaj jest ta trudność, że hmm, tutaj mam zatrzymać się, a raczej spowolnić tempo, czyli jakby przejechać powoli, wolniej, wolniejszym tempem przez tą przestrzeń, która jest tak nieciekawa, niefajna, frustrująca i nieprzyjemna dla mnie. No właśnie tak. To jest, tak, to jest taka, taka rada, która zawiera w sobie plus i minus, czyli jest to nieprzyjemne, ale zarazem bardzo pomocne. Coś jak jedzenie brukselki, nie? <laughs> Jest to zdrowe, ale, ale niezbyt przyjemne. No przynajmniej w, mojej, w moim guście to, to nie, za mocno mi nie podpada. Nie wiem jak tobie, daj mi znać w komentarzu. <laughs> No więc na czym polega takie zwolnienie tempa? No, zacznijmy od ciała, czyli fizycznie. Jeżeli popadłeś w, tym, w tej frustracji, w tym zmęczeniu, w tym przestymulowaniu, popadłeś w jakieś szybkie, to ja muszę teraz to, to ja muszę tamto i zmywasz naczynia, które ci zresztą wylatują z rąk, co bardzo często może się przydarzyć. Albo dobra, jeszcze to, jeszcze, jeszcze, jeszcze tamto, ogarniasz, piszesz jakieś listy zakupów, pędzisz, jedziesz, idziesz. Nie, zatrzymaj się. Zatrzymaj swoje ciało najpierw. Dosłownie zatrzymaj się fizycznie. Najlepiej usiądź. Zatem spowolnij swoje oddechy. Staraj się po prostu wziąć głęboki, chociaż jeden wdech i wydech, który będzie o wiele powolniejszy niż te, które tak ciągle siebie ponaglając yy, bierzesz. W tym momencie świetnie by było włączyć spowolnienie myśli.
Jak spowolnić myśli? <laughs> To dopiero jest pytanie za sto punktów. Jednym z... Znaczy metod jest wiele i tutaj ja radzę, wypróbuj tą, o której się dowiesz, na sobie i zobacz, czy na ciebie działa, czy faktycznie na ciebie wpływa pozytywnie. Takie dwa, dwie absolutne podstawy to jest spowolniony oddech. Najlepiej na świeżym powietrzu, czyli otwórz sobie okno, usiądź, zatrzymaj się, rzuć to wszystko w kąt, co tam robisz. Daj sobie pięć minut, to nie musi trwać pięć godzin. Daj sobie pięć minut. Usiądź koło tego okna i zacznij głęboko oddychać. Momentalnie możesz zauważyć, że po kilku takich oddechach faktycznie twoje myśli zaczynają się uspokajać. Jeżeli nie, możesz sobie dodać jakąś jedną myśl, którą będziesz sobie powtarzać. To może być myśl tak prosta jak chcę sobie pomóc. Chcę sobie teraz pomóc. Albo jeszcze prostsza. Robiąc wdech mówisz raz, robiąc wydech dwa. Raz, dwa. I tyle. Tak? Odliczasz i w tym momencie twoje myśli, twój, twój organizm spowolnił, twój oddech spowolnił, dostarczasz sobie świeżego powietrza i sobie odliczasz te oddechy. Albo powtarzasz coś bardzo wspierającego, typu chcę sobie pomóc. Teraz chcę sobie pomóc. Daj sobie tak minutę albo dwie. No, jeżeli chcesz być bardzo szczodry, to pięć. <laughs> I zobacz, jak to na ciebie działa. Drugim sposobem na spowalnianie myśli jest ich spisywanie. Żeby spisać myśl, trzeba siłą rzeczy zwolnić tempo i złapać tą myśl i na tyle spowolnić, żeby wystarczyło tego czasu na napisanie fizyczne tej, tego zdania, tej, tej myśli. Dzięki czemu nasze myśli się uspokajają. Dzięki czemu my widzimy nasze myśli, a nie to są po prostu jakieś twory, które gdzieś tam strzelają w naszej głowie i my nie, wie, nie wiemy dokładnie skąd, jak i gdzie i kogo ustrzeliły tym razem. Na papierze to wszystko jest bardziej klarowne, jasne, przez to uspokajające. I w ten sposób, znaczy wypróbuj na, sie, na sobie, ale są to świetne sposoby na to, żeby zwolnić tempo. I teraz, kiedy jesteśmy tak bardzo spowolnieni, kiedy jesteśmy uspokojeni na poziomie fizycznym, na poziomie myśli, możemy siebie zapytać i zaobserwować i nazwać to, co czujemy. Czyli na przykład Jestem bardzo zirytowana. Wszystko mnie teraz złości. Po prostu zaobserwuj, co się dzieje z twoimi emocjami, z twoimi wrażeniami, z, z twoimi uczuciami i po prostu je nazwij. Samo nazywanie emocji już uspokaja i y, pozwala właśnie też zwolnić tempo, a nie działać pod ich wpływem. Także spowalnianie tempa może się wydawać czymś przeciwintuicyjnym i niezbyt przyjemnym, ale ono ma bardzo wiele uspokajających skutków, dzięki którym to nasze wybicie z równowagi, te nasze przemęczenie, przestymulowanie, przebodźcowanie i przytłoczenie może troszeczkę opaść, a na to miejsce oczywiście wskoczy jakieś poczucie równowagi. A przecież właśnie o to, o to nam chodzi, zwłaszcza w trudnych momentach. Punkt numer trzy. Samodyscyplina. Punkt numer trzy, jaki mam, to znaczy mamy dzisiaj dla Ciebie, to jest samodyscyplina. Włącz trochę samodyscypliny. I absolutnie nie chcę Ci tłumaczyć, zwłaszcza w świetle tego pierwszego punktu, żebyś się usztywniła i żebyś wprowadziła jakiś bardzo sztywny rygor w swoim życiu. Nie o to mi chodzi. Bardziej chcę zwrócić Twoją uwagę na to, że po pierwsze, jeżeli chcesz być wrażliwcem świadomym i pomagającym sobie samemu, jeżeli chcesz zadbać o siebie i umieć w momencie, kiedy tracisz równowagę, umieć ją odzyskiwać, to potrzebna jest, po prostu jest potrzebna doza regularności. To nie może być yy, odświętnie, że sobie złapię równowagę i to mi wyjdzie i fantastycznie i się cieszę, bo to mi pomogło. Fajnie, tylko zapytaj siebie, ile razy tracisz równowagę? Ile razy, chyba piesek się schował, już go chyba nie widać, bo się zamienił w kulkę, coraz bardziej przypomina. Ile razy codziennie, <laughs> już zdradziłam odpowiedź, ile razy się denerwujesz? Ile razy się stresujesz? Ile razy się napinasz? Ile razy <clears throat> czujesz jakieś przytłoczenie, przestymulowanie? Ile razy jesteś wybijana z równowagi swojej? Czy to się zdarza od święta? Czy to się zdarza dwa razy do roku? Czy to się zdarza, zdarza jednak codziennie? Albo prawie codziennie? I ten wynik, jaki otrzymasz, jest tą samą odp- jest odpowiedzią na pytanie, ile razy powinnam Ćwiczyć powracanie do równowagi. Czy jeżeli rzeczywistość wybije cię z tej równowagi codziennie, to znaczy, że codziennie dobrze by było ćwiczyć i praktykować powracanie do równowagi. No tyle razy, ile jest ta potrzeba, to tyle razy dobrze, żeby była, było zaspokojenie tej potrzeby. To bardzo pomaga. Codzienna praktyka. Czy też codzienne skrawki praktyki, czyli okej, dzisiaj sobie coś tam napisałam, jutro sobie posiedzę przy oknie otwartym, pomedytuję, pojutrze zrobię coś innego, pójdę na spacer w lesie, bo wiem, że dobrze na mnie to działa i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to będą skrawki, jeżeli to będą ułamki, urywki, to to nadal jest bardzo cenne, ponieważ buduje twoją praktykę i twoją właśnie samodyscyplinę w tej, w tym aspekcie, w aspekcie dbania o, o siebie. I jednocześnie buduje to twój spokój. Takie pokłady zrównoważenia a, i zapasy, a myślę, że ich <laughs> naprawdę nigdy, nigdy za wiele. Bo czasami są takie dni, kiedy naprawdę drobnostka potrafi wyczerpać wszystkie zapasy, jakie nagromadziliśmy do tej pory. <laughs> Dlatego dobrze jest je mieć. Dlatego ta samodyscyplina i regularność to jest, to jest naprawdę coś, co zmienia całe zasady gry i życia z wrażliwością. To jest właśnie to coś. I tutaj y, życie jest różne, dni są różne, my jesteśmy różni, my bywamy w różnych nastrojach, dlatego nie zawsze będzie ci się chciało zadbać o siebie, nie zawsze będzie ci się chciało wyjąć kajecik i coś tam spisać. Oczywiście, że nie zawsze będzie ci się chciało medytować. No i co wtedy? Dwie rzeczy. Pierwsza, przygotuj sobie margines na porażki w samodyscyplinie, czyli odpuszczamy te takie kurczowe trzymanie się. Nie, okej, może mi się nie, po, nie powieść, może mogę mieć taki dzień, gdzie zawalę sprawę w samodyscyplinie. Po prostu nic się nie dzieje. Po prostu zawaliłam i tyle. Jutro spróbuję na nowo. Tyle, tak? Zapominamy. To znaczy kończymy temat. Yy, druga rzecz to jest to, że czasami jest tak, że my oczekujemy, że ta motywacja do działania, energia, entuzjazm do działania, do zrobienia na przykład wysłuchania medytacji, polecam, ostatnio nagrałam także wersja dla kobiet i dla mężczyzn, możesz sięgnąć za, jedno, za jednym kliknięciem, że ta motywacja do tego, żeby to kliknąć i włączyć tą medytację, nałożyć słuchawki i faktycznie poświęcić te dziesięć minut dla siebie, ta motywacja czasami jest, czasami nie ma i my mamy taką tendencję, żeby siedzieć i na nią czekać.
Żeby ona się zjawiła, czyli to jest myślenie pod tytułem no wtedy, kiedy mi się zechce, to ja to zrobię. Wtedy, kiedy poczuję wenę. Wtedy, kiedy poczuję motywację do tego, to wtedy to zrobię. I wtedy jest fajnie, bo wtedy to robię i wtedy jest fajnie. Ale jak już nie mam tej weny, jak już nie mam tej motywacji, no to nie, to, to, to jest wtedy, to, to wtedy nie ma samodyscypliny, to wtedy nie ma praktyki, wtedy nie ma ćwiczeń. A więc jest rozdrażnienie, przebodźcowanie, przemęczenie i tak dalej. No. Te myślenie jest mocno niepomocne. I też jest mm, czymś, co po prostu nie działa. Bo motywacja do działania i entuzjazm i energia do działania rzadko przychodzi sama z siebie. Po prostu przychodzi do ciebie jako objawienie jakieś. Więc jeżeli ona nie przychodzi sama z siebie, to jak ona przychodzi i kiedy? Otóż wtedy, kiedy już zaczniesz coś robić. Jeżeli zaczniesz, jeżeli się ruszysz, jeżeli wyjdziesz z domu i przejdziesz dziesięć metrów, to bardzo możliwe, że wtedy już o wiele bardziej się będzie chciało kontynuować ten spacer, niż wtedy, kiedy siedzisz na kanapie i czekasz na wenę, na spacer. To jest taki błąd myślowy, który często, um, z którym często możemy się spotkać, że ja siedzę i czekam na wenę. No nie. Żeby wena przyszła, ona musi najpierw zobaczyć działanie. To jest coś takiego jak apetyt rośnie w miarę jedzenia. Musimy zacząć jeść, musimy zacząć praktykować, musimy się ruszyć, musimy przenieść te krzesło do, do tego okna i je otworzyć. Wtedy nam się więcej zechce, jak to się bardzo rozpycha, to, <laughs> to wtedy nam się bardziej zechce medytować, kiedy już poczynimy pierwsze kroki, niż wtedy, kiedy siedzimy na kanapie i nie robimy nic. Dlatego jeżeli chcesz sobie pomóc w kwestii samodyscypliny i tej praktyki takiej codziennej, wracania do codziennego budowania swojego spokoju wewnętrznego i codziennego pomagania sobie i dbania o siebie, to nie licz na wenę, która się objawi. Lepsze, o wiele lepiej na tym wyjdziesz, jeżeli postawisz pierwszy krok. I zauważ, że wtedy najprawdopodobniej ta wena zaczyna, zaczyna gdzieś tam się pojawiać, dawać o sobie znać. Postaw następny krok i będzie jej coraz więcej. To od nas zależy, żeby postawić ten pierwszy krok. On nie musi być z wielkim uśmiechem na ustach. On nie musi być zrobiony z cudownym entuzjazmem i tryskającą pozytywnością. Bardzo często w moim przypadku tak, tak nie jest. Te pierwsze kroki są takie zaspane, niechętne, jakieś rozjuszone, nie, nie chce mi się tego robić, wiem, że nie chce mi się tego robić i walczę z myślami, ale mi się tego nie chce robić, a jednak robię. I jak już mija pierwsza minuta, nie wiem, medytacji, czy spaceru, czy czegokolwiek, co mi pomaga, to, to moja atmosfera w głowie się zmienia. Faktycznie energii mi przybywa do tego, żeby, żeby kontynuować. Sam początek, samo um, wejście na matę do jogi jest o wiele trudniejsze niż robienie kolejnych póz w jodze i, i ćwiczeń. Dlatego ym, bezczynne czekanie bardzo rzadko prowadzi do medytacji, do, nie do medytacji, a do motywacji i do weny, i energii, i entuzjazmu. Dlatego najpierw zacznij, a potem dopiero się pytaj, czy masz na to ochotę i wenę. Bo najprawdopodobniej wtedy już troszeczkę, troszeczkę więcej sobie dajesz szans na to, że będziesz kontynuować i będziesz potrafiła dopracować do końca tą, tą praktykę, nie wiem, pięciu minut dla siebie akurat dzisiaj. No i co dalej? No powtórz jutro. Dobra, tak wyglądają trzy punkty, trzy moje wskazówki i rady na dziś dla wrażliwców. Daj mi znać, która wydaje Ci się najbardziej pomocna i najbardziej potrzebna w Twoim życiu na tu i teraz. A tym razem, nie tym razem, tylko tymczasem żegnamy się. Do zobaczenia następnym razem.